Dzieci powinny mieć zawsze uśmiech na twarzy, nawet jeśli z różnych powodów przebywają w szpitalu. Tradycją zarządu województwa podlaskiego jest, aby w Dzień Dziecka odwiedzać małych pacjentów w szpitalach prowadzonych przez samorząd województwa. Drobne upominki i rozmowy zarówno z dziećmi i pracownikami. Tak wyglądał ten dzień w łomżyńskim szpitalu.
Dzisiaj w oddziałach pediatrii w naszych szpitalach wojewódzkich na terenie całego regionu e, drobne prezenty przeznaczamy dla naszych dzieci po to, żeby e, oczywiście ulżyć w ich traumie przebywania w szpitalu. E, Chociaż z pewnością ta trauma w wojewódzkim szpitalu w Łomży nie jest aż tak duża, ponieważ jest to oddział dobrze zorganizowany, kilka lat dopiero funkcjonujący, ale już w tej chwili dobrze rozwinięty. Mamy dwadzieścia łóżek, jeśli chodzi o pediatrię, sześciu lekarzy, cały czas dochodzą rezydenci. W związku z tym wszystko jest, można powiedzieć, pod kontrolą i też wierzę, że wszyscy pacjenci, a młodzi pacjenci, a przede wszystkim ich rodzice z opieki, którą sprawuje się dla dzieci tutaj w Szpitalu Wojewódzkim w Łomży, są zadowoleni.
Pięciomiesięczny Szymon spędził miniony weekend w szpitalu. Trafił z mamą na obserwację.
Sprowadziły nas w sumie kaszel i duszności, bo mały już w nocy z czwartku na piątek zaczął bardzo mocno kaszleć i podduszać aż mi się, więc skierowała nas nasza pani doktor do szpitala, by zostaliśmy od razu przyjęci i oczywiście jesteśmy codziennie badani, więc już wychodzimy na prostą i mam nadzieję, że dziś do domu.
trzydzieści lat temu moja, moja żona, jak moja córka mm, też miała chyba dwa czy trzy tygodnie, musiała z powrotem wrócić do szpitala, to moja żona dwa tygodnie spędziła na krześle. Tak to było.
Oprócz upominków członek zarządu województwa podlaskiego przekazał dobre wiadomości pracownikom szpitala. Zapowiedział remont oddziału dziecięcego oraz termomodernizację budynku Szpitala Wojewódzkiego imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Łomży.
Przygotowujemy się do modernizacji tego, tego oddziału. Z programu Polska-Litwa będzie pozyskanych milion euro, aby dokonać modernizacji wewnątrz tego wydziału, oddziału i też dziewięć milionów zostanie pozyskane z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na termomodernizację tego budynku obejmującego pediatrię i kuchnię. Z tego, co poinformował mnie również dyrektor, szpital intensywnie przygotowuje się też do modernizacji parkingu przed szpitalem, bo wiadomo, jest to Rzecz może nie tyle, że niezbędna, ale, ale razi swoim widokiem już od kilkunastu lat.
Teraz o, e, jesteśmy w trakcie por-, projektu, tak, jest przygotowywany pra-, projekt do remontu. No i kiedy już ostatecznie prace ruszą, no to, to też taką informację przekażemy. Będziemy musieli się przeorganizować, ale myślę, że sobie poradzimy. Nie, nie pierwszy to nasz remont i żaden remont nas nie ograniczał. Zawsze pracowaliśmy prawie w pełnym zakresie, więc tutaj też myślę, że poradzimy.
Potrzebny jest remont całościowy, ponieważ każdy oddział dziecięcy ma swoje wymogi i przede wszystkim musi być oddzielony odcinek dzieci małych od odcinka dzieci dużych. Poza tym toalety wszystkie wymagają remontu, one są wykonywane dawno, więc nie spełniają żadnych standardów, które teraz powinny być. Także remont będzie, mam nadzieję, całościowy.
Pierwszy weekend czerwca w łomżyńskim szpitalu okazał się urazowym. Mnóstwo dzieci i młodzieży trafiło na S O R, a niektóre z nich na oddział.
Na tą chwilę w dniu dzisiejszym mamy czternaścioro pacjentów e, i e, cze-, większość tych pacjentów to są infekcje, zarówno wirusowe i bakteryjne, przewodu pokarmowego i dróg oddechowych. E, tutaj mamy czternaścioro pacjentów, ale musimy też pamiętać, e, o tych małoletnich pacjentach, którzy też przebywają na S O R-ze, e, ponieważ, e, sporo tych dzieci trafia do szpitalnego oddziału ratunkowego z urazami. Po tym długim weekendzie naprawdę było dużo urazów, były upadki z wysokości, e, również, e, e, dzieci z zakresu chirurgii dziecięcej. Część tych dzieci pojechało do szpitala klinicznego w Białymstoku, do dziecięcego szpitala klinicznego w Białymstoku, więc też to nie są tylko dzieci, które są tutaj obecne na oddziale.
Oddział dziecięcy tej placówki jest pod specjalną pieczą władz województwa. Z powodu przede wszystkim perturbacji pandemicznych przez pewien czas nie przyjmował pacjentów. Udało się jednak go reaktywować i ciągle podnosi jakość opieki nad małymi pacjentami.